A powiedz mi, przedszkole za co lubisz?
Bo w przedszkolu jest fajnie.
Co robicie takiego na przykład w przeciągu dnia tutaj z panią Agnieszką?
Się uczymy. Układamy puzzle, mówi pani.
I za co jeszcze lubisz przedszkole?
Bo w przedszkolu jest ładnie tak.
Aha, jest kolorowo, no nie? I co jeszcze w przedszkolu można robić?
Na jedzenie.
Aha. Jakieś zabawki ulubione?
Tak.
Co to będzie?
Zabawki, motorki i kuchnia.
Wszystkie, nie? Jest tego tutaj.
I farby.
A przedszkole tutaj do pani, jak wracacie, to co tak najbardziej lubicie robić?
Pracować.
Pracować, to już trzeba pracować w przedszkolu, co wcześnie. <laughs> Ale powiedz mi jeszcze, jakie takie zabawki tutaj ulubione masz?
Takie fajne.
A te fajne to które? Tutaj widzę, że są i klocki, i misie, książeczki. Co tu na przykład jest takie twoje ulubione?
Burzek.
A powiedz mi, w co ty się lubisz najbardziej tu bawić?
Sandanem.
I czym jeszcze?
Myszka Miki.
Myszkami. A lubisz rysować też? Coś tam malować farbami?
Ale w domu tata ma farby w garażu.
A tutaj w szkole pani udostępnia? Daje pani farbę, nie?
Nie.
Powiedz mi, a przedszkole tutaj i szkoła ogólnie, dlaczego chodzisz? Co najbardziej lubisz? Jak przychodzisz tutaj do pani, co tak lubicie najbardziej robić?
Lubię się bawić z koleżankami i budować z klockami.
I macie jeszcze jakieś takie gry, które gdzieś tutaj pani pokazuje, albo które sobie same ułożycie? Co to na przykład jest?
Gorący ziemniak.
Tak? I o czym w ogóle, na czym to polega, powiedz mi.
Mamy pionki, jak się spali, to się kończy gra. Lubię budować różne bazy, albo lubię z chłopakami się bawić, układać puzzle. I jeszcze najbardziej mi się podoba też w domu.
Bawię się z kolegami, że można budować coś z klocków Lego i lotniska.
Układać klocka.
I to jest jakaś taka specjalna gra? Jak to wygląda? Jakieś, nie wiem, budowa domków, co tam jeszcze możesz robić?
Budować, rysować.
Mhm. Znajdzie się dużo zajęć, no nie? A w grupie jest was tutaj, widzę, dużo. Co na przykład robicie chętnie w grupie razem?
Układamy puzzle. Bawić się zbudowaniem z klocków papuszkami.
Jakieś takie ulubione gry, zabawy? W co się lubicie tutaj z kolegami, z koleżankami bawić?
Lubimy układać puzzle.
I macie jakieś takie jedne ulubione puzzle, które najczęściej układacie? I co one przedstawiają? Tam są jakieś zwierzątka czy coś innego?
Są jakieś takie. Lubię najbardziej kolorować.
Jaka zabawa tak najbardziej ci się podoba tutaj?
No, sobie wymyślam jakąś tam.
A taka, gdzie z kolegami się chętnie bawisz i koleżankami, to co to jest?
Zabawa rodzinna, tak bardziej. Tak bardziej w sklep.
A w rodzinę i na czym ta zabawa polega?
No, że ja jestem tatą albo bratem, a inni są no mamą albo nie wiem.
Jak ktoś dostanie klocka, to wtedy kogoś się goni, a jak zostanie złapany, to idzie do kółka.
Ulubione zabawy z panią albo tutaj nawet z kolegami, z koleżankami?
Złodziejaszek.
Złodziejaszek. O, no to dzisiaj mnie zaskakujecie tymi nowościami bajek. O czym będzie ten złodziejaszek?
No więc tak samo jak lisek.
Tak samo jak lisek. No i, a czym się różni? Bo to jest inna nazwa jednak. To powiedz mi, dlaczego złodziejaszek?
No bo jeden jest złodziejaszkiem, potem wybiera kogoś na policję i musi go złapać, żeby też wszedł do środka kółka. Lubię się bawić w jeżyka.
W jeżyka. Na czym polega ten jeżyk?
Że ktoś kogoś wybiera i robi jakieś sztuczki i potem drugie albo dziewczynka, albo chłopaka wybiera. Ja lubię studnię.
O, no to zaskakujecie mnie dzisiaj całkowicie nowościami. Powiedz mi, o czym to jest, znaczy na czym to polega.
Że na przykład jedna osoba mówi, na ile metrów wpadła na przykład chłopiec albo dziewczynka, ktoś wpadł do studni, na ile metrów i mówi ktoś na przykład na jeden albo na dwa albo i wtedy jedna osoba kogoś wybiera i musi tak ciągnąć, żeby on wyszedł ze środka.
To trzeba siły chyba też dużo, nie?
Bardzo dużo.
No dlatego to grupowo pewnie robicie, się wyciągacie wzajemnie, nie?
Tak.
I pani pewnie jeszcze pomaga, no bo jak inaczej?
No. I Niektóre dzieci wybierają zawsze panią.
O, no to panią to faktycznie tak musicie sobie pomagać.
I jak się kogoś wyciągnie ze środka, na przykład ta osoba, która wyciąga, to ona jest w studni, na środku dywanu.
Mhm. Ale pani szczupła, to panią też łatwo było wyciągnąć. No nie poradziliście sobie grupą, prawda?
I każdy, jak była pani, to każdy pomagał komuś.
Ale pani jest zadowolona, bo się uśmiecha do nas, więc udało się.